Wakacje to czas wędrówek, odkrywania ciekawych miejsc i obcowania z przyrodą. Dzisiaj zabieramy Was do miejsca o wyjątkowych walorach krajobrazowych, historycznych i przyrodniczych, do Starego Królestwa Czarnej Topoli, o którym w książce o takim tytule pisał ksiądz Jacek Łapiński. Razem z Januszem Wepsięciem z Podkarpackiego Towarzystwa Przyrodników Wolne Rzeki zapraszamy do rezerwatu przyrody Sochy. Sochy to leśny rezerwat przyrody istniejący w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Na tyle pozostał w świadomości mieszkańców tego terenu, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku narodził się na nowo.
Sochy to osiedle, osiedle miasta Stalowa Wola położone na jego północnych obrzeżach, tuż przy granicy rzeki San. Znajdujemy się w lesie, w lesie łęgowym, który od niedawna jest właśnie rezerwatem przyrody. Przedmiot ochrony tego miejsca to jest Topola Czarna, nazywane dawniej Królestwem Czarnej Topoli. Co to znaczy? Te drzewa czarnotopola to drzewa majestatyczne, osiągające niezwykłe rozmiary. Tutaj w Sochach możemy spotkać drzewa, które osiągały nawet czterdzieści metrów. Ale historia tego miejsca zaczęła się już dużo wcześniej. Jeszcze przed drugą wojną światową ten teren należący kiedyś do rodu Lubomirskich w ocenie ówczesnych właścicieli zasługiwał już na ochronę i taką ochroną w, w owym czasie był objęty. Po wojnie przejęty przez lasy państwowe ten fragment leśny od pięćdziesiątych lat stał się rezerwatem przyrody. Niestety okres rezerwatu był krótkim czasem. W latach siedemdziesiątych, dokładnie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym zdjęta została ochrona z tego terenu w wyniku zamierających topól. Tych zamierających topolów na tym terenie możemy zobaczyć sporo, ale w naszej ocenie, ocenie przyrodników, nie był to właściwy kierunek i Można uznać, że dalej wartość przyrodnicza tego miejsca była jak najbardziej znacząca, co sprawiło, że w dwa tysiące dwudziestym roku złożyliśmy wniosek do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska o ponowne jakby ustanowienie na tym terenie rezerwatu, co stało się już w tym roku, w marcu, dwudziestego ósmego marca.
Obszar projektowanego rezerwatu ma powierzchnię sześćdziesięciu sześciu i pięćdziesięciu czterech setnych hektara, z tego około czterdzieści cztery hektarów zajmuje las, pozostałą część lądowiejące starorzecze Sanu oraz nieużytki.
Teraz znajdujemy się na wale y, rzeki San. Za nami jest już las, las łęgowy. Y, widać piękne topole, topole czarne i, i białe. Y, kiedyś ten las wytworzył się tutaj właśnie w starych meandrach y, rzeki San i dzięki tej rzece, można powiedzieć, las, który tutaj się wytworzył, jest fenomenalny w tym obszarze. Ten obszar już dawno był opisywany jako miejsce niezwykłe. Jego wartości tutaj przyrodnicze można oceniać jako las pierwotny. Odcięty od dawnej Puszczy Sandomierskiej, zachował swoją specyfikę jako las łęgowy. Łęgi bardzo lubią wodę. Dzisiaj pada nam deszcz i to jest bardzo, można powiedzieć, korzystne z perspektywy takiego lasu, ponieważ starorzecze już jest odcięte od rzeki. Nie ma zasilania wodami rzecznymi. No i można oceniać, że las zaczął grądowieć. Co to, co to znaczy? Jego przebudowa z, z, postępuje naturalnie. Pewne gatunki ustępują, ustępują w pewnym sensie topole i wierzby, ale wchodzą na to miejsce inne gatunki, tak jak dęby, lipy, graby. Mamy możliwość obserwowania tutaj procesów przyrodniczych, które będą trwały i z pomocą, czy nawet bez udziału człowieka, z pewnością te procesy będą tutaj bardzo korzystne. Tworząc rezerwat na tym terenie, będziemy świadkami, jak natura sobie doskonale radzi w takich miejscach i, i w takich specyficznych warunkach, gdzie człowiek poprzez ingerencję, choćby nawet tworząc tutaj wał, odciął starorzecze od samej rzeki, las będzie dalej kształcił nowe tak jakby pokolenia. A jest to miejsce, w którym naprawdę dzieje się dużo. Będziemy za chwilkę mogli zobaczyć wnętrze tego lasu i zobaczyć gatunki, jakie tutaj występują.
Widzimy tutaj wspaniałe klony, wspaniałe topole, piękne drzewa, które kształtują tutaj i tworzą ten las łęgowy. A łęgi to są lasy niezwykle rzadkie i występujące tylko w dolinach rzecznych. Doliny rzeczne mają to do siebie, że często tam woda wylewa, dlatego nie spotkamy tutaj sosen, brzus, które są powszechne w lasach takich gospodarczych. Łęgi wykształciły się w specyficznym środowisku, które im bardzo odpowiada, czyli topole, wierzby, olchy, gatunki, które lubią bardzo wodę. Takie siedliska zajmują i te niezwykłe lasy łęgowe wytwarzają się właśnie w dolinach rzecznych. Tak jak wspomniałem wcześniej, starorzecze zostało odcięte od głównego koryta rzeki, ale cały czas las trwa, zmienia troszeczkę swoją specyfikę. Ale słyszymy ptaki, słyszymy kosy, słyszymy ziębę, rudzika, który nam ciągle śpiewa. To jest miejsce życia wielu gatunków. Z pewnością dopóki ten las będzie trwał, dopóki rezerwat będzie chronił to miejsce, wiele gatunków tutaj znajdzie swoje miejsce do życia. Jesteśmy w głębi już rezerwatu i widać, że drzew martwych tutaj jest bardzo dużo. Tutaj mamy okaz wspaniałego, ale już martwego drzewa topoli. Ktoś by pomyślał, że no, jego wartość już tutaj jest nijaka, nie ma sensu utrzymywać takich zbiorowisk, w którym jest tak dużo martwych drzew. Nic bardziej mylnego. To martwe drzewa, czy te zamierające drzewostany dają tak naprawdę potencjał do życia dla kolejnych pokoleń. I nie tylko rośliny, ale przede wszystkim zwierzęta z tego korzystają. Tutaj widzimy, jak już na takim zamierającym drzewie operują dzięcioły, czyli nasze dziuplaki. Chętnie z takich drzew będą korzystać. Dzięcioł kuje dziuple. Z takiej dziupli będzie korzystał nie tylko on, ale i wszelkie inne gatunki, które chętnie później założą gniazda właśnie w dziupli kutej przez dzięcioła.
Czy to będą sikory, kowaliki, czy to będą dudki. Z takich miejsc bardzo chętnie skorzystają przeróżne gatunki ptaków, ale nie tylko, bo również i ssaki, wiewiórki, popielice, nietoperze oraz liczne owady z pewnością znajdą dogodne miejsca do życia i rozwoju w zamierającym lesie, takim jak i tutaj widzimy. W publikacji księdza Jacka Łapińskiego opisującej dawne królestwo Czarnej Topoli można dowiedzieć się ciekawych rzeczy, a sam ksiądz, pamiętam z rozmowy, jak podkreślał niezwykły walor tego miejsca, nawet wskazując, że jest to las o charakterze pierwotnym. Jego, można powiedzieć, teoria tutaj opiera się na tym, że to miejsce jako dawne starorzecze było dosyć mocno odizolowane od pozostałej części dawnych lasów Puszczy Sandomierskiej, co sprawiło, że to środowisko było w pewnym sensie zamknięte dosyć hermetycznie od innych, można powiedzieć, baz genowych lasotwórczych. I to też ma tutaj pewną wartość, bardzo dużą wartość naukową, nad którą warto się też pochylić i badać takie miejsca, bo faktycznie może być tak, że mamy do czynienia tutaj z fragmentem niezwykłego lasu o charakterze naturalnym czy wręcz pierwotnym w granicach miasta.
Wiele starych, wielkich topoli białych i czarnych wciąż w Sochach żyje, a rośnie i młode pokolenie. Żeby poznać ten niezwykły las i rezerwat przyrody, przemierzając go warto patrzeć także pod nogi.
Zauważamy tutaj pewne zjawisko, które już trwa od pewnego czasu, bo nad nami ciągle górują tutaj wspaniałe, wielkie topole, które osiągają miejscami nawet do czterdziestu metrów, ale w runie tego lasu tworzy się nowe życie, nowe siedlisko, można by powiedzieć. Widzimy tutaj siewki klonu, siewki dębu szypułkowego. Pojawił się też jesion i bez czarny, który za mną rośnie. To świadczy o tym, że kolejne pokolenie drzew już czeka. Czeka, aż tutaj się pojawi słońce, pojawi się przestrzeń, aby mogły wyskoczyć do góry. Oczywiście jest ich tutaj dziesiątki, setki można wręcz na pewnym obszarze liczyć, ale tylko nieliczne będą miały szansę przetrwać i osiągnąć dojrzały wiek. Takie są prawa natury. Walka o światło, walka o wodę, o przestrzeń będzie tutaj trwała przez dziesiątki lat. Z perspektywy lasu, trwałość lasu to są setki lat. I Pewnie my tego nie będziemy mieć, mieć już okazji zaobserwować, ale kolejne pokolenia, jeżeli ten las przetrwa, być może będą już obserwowały nie las łęgowy, ale las grądowy. Chyba że nastąpią pewne jakieś inne okoliczności, które sprawią, że dalej woda w tym obszarze będzie na tyle wystarczająca, że las łęgowy zachowamy.
Rezerwaty są obszarami chronionymi i z zasady wchodzenie do nich jest ograniczone. W przypadku rezerwatu Sochy jest jednak nieco inaczej. Chodząc, spacerując wyznaczonymi ścieżkami można go zwiedzać i podziwiać w całej okazałości.
Rezerwat Sochy, Królestwo dawnej Czarnej Topoli, został powołany w pięćdziesiątym trzecim roku i istniał tylko do lat siedemdziesiątych, więc niespełna trzydzieści lat miał tutaj okazję trwać. Natomiast przez kolejne pięćdziesiąt lat ciągle był tutaj uznawany jako rezerwat. Mieszkańcy okoliczni ciągle, może myśląc albo traktując to miejsce jako miejsce niezwykłe i bardzo cenne, no, doceniali go i uważali go jako ciągle miejsce chronione. Od tego roku ponownie ustanowiono zgodnie z zarządzeniem Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Rzeszowie na tym terenie rezerwat. I idea powołania tego rezerwatu jest bardzo prospołeczna. Z myślą o mieszkańcach, mieszkańcach starej wsi Sochy czy osiedla Sochy, nowego osiedla, które się tutaj też rozbudowuje. Ten rezerwat będzie otwarty. Ścieżki, które tutaj widzimy w tym lesie, wydeptane przez ludzi, świadczą o tym, że przez dziesiątki lat z tego miejsca ludzie korzystali. Jesteśmy w centrum, można powiedzieć, rezerwatu przyrody, przez który przebiega droga, droga asfaltowa, więc dostępność do tego miejsca jest wyjątkowo dobra. Ale widać też, że las się bardzo dobrze broni przed nadmierną ingerencją człowieka, bo jego runo, podszyt jest bardzo gęste, niedostępne. Takie, taka specyfika jest właśnie lasów łęgowych, które, no można powiedzieć, że niechętnie zapraszają człowieka pod jego korony. Ale dzięki temu tutaj przyroda bardzo dobrze się ma i wiele gatunków właśnie znajduje tutaj schronienie i dobre warunki do życia i rozwoju.
Teren ten zarządzany jest przez Nadleśnictwo Rozwadów, które w dwa tysiące dwudziestym roku poparło inicjatywę i wniosek Podkarpackiego Towarzystwa Przyrodników Wolne Rzeki o powołanie rezerwatu. Dzięki temu mamy tu wyjątkowe miejsce, którego historia, pełna zmian i powrotów, pokazuje, jak ważna jest troska o naturę.